Siema. Dzisiaj robimy tuning, kołpaki z Chryslera montowane. Problem jest taki, że mi spoma padła i no jest ciężko. Wyglądają tragicznie, są całe poobijane. Ale
Chuj ci w dupę.
trochę wystaje, bo wydaje mi się, że te bolce przeszkadzają. Kurwa, mam nadzieję, że się nie mylę, bo kurde, spiłowałem to, ale to coś innego chyba tam nie łapie, bo niby się dobija, ale tylko troszeczkę. Jak z jednej walnę, to z drugiej wypada i nie wchodzi do końca. A ja nie umiem zobaczyć, przez co to nie wchodzi, kurwancka. Dobra, fakty okazały się takie, że klipsy są połamane, ale mam na to mały plan. O, ale widzicie, o co mi chodzi. Dobra, trzeba było się pozbyć klipsów. I tak to będzie się trzymało, tylko to uciąć i będzie luks. Z przodu zobaczcie, jedna, druga, trzecia trytytka, więc można powiedzieć, że samochód jest doinwestowany. Dobra, tniemy ostatnie tryty. Zbieramy śmieci. Raz mam, dwa i trzy. I patrzcie, ale fura bombastic.
Bruh. Bruh. Tuning.
Nara.